Okej, proszę Państwa, obiecałem, że dziś będzie, więc już nagrywam. E, Coś tam nagrałem i będzie, dzisiaj <laughs> będzie. Okej, moi drodzy, sprężyłem się i już mamy to gotowe, więc przesuwajcie palcem do góry. Macie specjalny, tajny kanał, e, na którym będzie jeszcze bardziej tajny projekt, a jak na razie e, nagrałem tam taki w sumie pół dnia w domu ekipy, co się działo w sumie do, do teraz, no, <laughs> dzisiaj. Więc y, sprawdzajcie i parę osób kaskę wygrało, więc y, no, zrobiłem jakiś tam kontencik, więc możecie sobie wbić, oglądnąć, bo jest to ciekawe, zabawne i nawet jest jeden newsik y, fajny tam, więc przesuwajcie palcem do góry, sprawdzajcie i subskrybujcie ten kanał, bo tam będzie mój nowy projekt za niedługo. Ziomale. Ziomalstwo.